Dobra, siemanko, słuchajcie, wydaje mi się, że teraz dopiero po jakichś sześciu, ośmiu miesiącach mogę śmiało powiedzieć, że podołałem zadaniu. Yy, mimo że były naprawdę ciężkie sytuacje z tym autem, z tym silnikiem. Jak widzicie, nie jest to silnik oryginalny, a dokładnie to pięć pięć na kompresorze z C L S-a. Tam chyba w serii pięćset koni ma. Powiem wam tak, samo wsadzenie silnika to jest jedna rzecz, ale pchanie tych wszystkich chłodnic, tu jest pompa wody, powiem wam hardcore naprawdę, ale to się udało, na szczęście. Yy, I słuchajcie, w ogóle mm, tu był w ogóle inny plan, bo ja cały czas nagrywałem takimi etapami. Yy, miało być kilka części tego, tego mojego, tych moich przeróbek z tego silnika, tego samochodu. Miało być chyba z pięć, tam sześć części. Miałem to wytłumaczyć, żeby każdy, kto ma jakieś pojęcie o samochodach, mógł sobie sam to złożyć. Ale no niestety okazało się, że kurwa, skasowało mi się wszystko, wszystkie filmy, jakie miałem na kompie, wszystko, zdjęcia, filmy, ten projekt, wiele innych. Więc muszę to tak, kurde, wam wytłumaczyć, co tu zostało zmienione, chociaż po części. I aha, żeby jeszcze była jasność, silnik, silnik jeszcze nie palił, on czeka na podpięcie. I powiem wam w ogóle wszystko tak, tak powiem to od początku. Nie wiem, czy oglądaliście tam moje poprzednie filmy. Wkładałem do sto dwadzieścia trzy do takiego auta pięćset sześćdziesiąt S C K. I to jest właśnie ten samochód. Po prostu kolega stwierdził, że to jest za słaby i woli taki motor. Więc tam też nie miałem możliwości się przejechania. On już normalnie jeździł i myślę, że tutaj już będzie całkowicie inaczej. Bo to można powiedzieć, że ode mnie idzie podpięcie, z mojej strony od, od znajomego, więc auto wróci do mnie, więc nie oddam tego auta, dopóki się nie przejeda, nie przejadę i to też będzie nagrane. Zostało mi jeszcze jedynie co to przewody do klimy zrobić, bo oczywiście patrzcie, jak tam jest ciasno. Zwróćcie uwagę, to jest... Ja to się śmieję, że tutaj jakby wylało wiadro wody, to ta woda by stała. Mówię, pod, pod wsadzić silnik to jest jedna, podpiąć wszystko, całe zestawy tych chłodnic, to jest chłodnica z dwa i pół diesla. Klimatyzacja wiadomo oryginalna, to są intercoolery, jeden wodny, drugi olejowy. Znaczy one są takie same, ale będą miały inne w ogóle właściwości, bo nie miały, nie było możliwości w ogóle, drugi wystaje tutaj. Są dwa in-, różne. Słuchajcie, belka, układ, co był największym problemem tutaj, to był układ kierowniczy, czyli skrętny. W ogóle przy tym silniku nie było możliwości, żeby wsadzić ten motor i zostawić oryginalną przekładnię. Zobaczcie, gdzie to tam wychodzą kolektory. Więc ja zastosowałem belkę z dwieście dziesięć. Zaraz wam go pokażę, go podniosę. Bo on ma y, system AIRRIDE.
Żeby było to lepiej widać. Jeszcze się kompresor włączył. Bo ja go wyłączę. Wam pokażę, o, co, o czym dokładnie mówię. No mówię, miało to być inaczej nagrane, ale tak to wyszło. Słuchajcie, tabelka jest cała wrzucona z okulara. Ja tam wam tak pokażę, jak ona jest między misami. Tu jest największy problem. Tu jest jedna miska, tu jest druga. I tu jest po prostu największy problem był z tym układem kierowniczym, żeby ją tam wkomponować. Na razie to skręca, tu są takie adapterki, one to jeszcze, wiecie, dostaną y, uszczelnienia, założone harmoniki. Na razie samochód jest na tyle gotowy, żeby go odpalić, żeby się w ogóle nim przejechać. Bo to powiem wam, yy, po takim czasie to już pewne rzeczy można dopracować później, ale żeby to już po prostu jeździło, bo przychodzi moment takiego kryzysu, gdzie zaczyna się zastanawiać, czy to jest w ogóle sens, czy to będzie jeździć. W ogóle są dołożone dwa zbiorniki. Yy, ten idzie na kompresor, a ten będzie wodny na silnik. Tylko tego akurat nie podpiąłem, bo się okazało, że kurde, tu jest jakiś inny patent i odpuszczę to, to podetnie po prostu ten kumpel, bo on te silniki zna, od razu wiedział, o co chodzi, więc to już, że tak powiem, zostawię dla niego, ale to jest taki szczegół. Tu oczywiście chłodnica jest spięta. Bardziej mi chodzi o, o te... Tu tam w ogóle nie ma z tej strony wylotu na, na, na grzewnicę. On jest gdzieś chyba tu. Znaczy tu jest i to chyba w niego się trzeba wpiąć. Dlatego tak troszkę już nie chcę czasu tracić, bo powiem wam, że to auto i tak mi wybiło bardzo dużo, dużo czasu pochłonęło, a ja mam inne tematy i dzisiaj auto wyjeżdża i wjeżdża Thunderbird, w którym też tam mam trochę pracy. Już mam kupę rzeczy przygotowanych, więc tak naprawdę tylko poskładam. Jedynie co muszę w nim zrobić, to komorę silnika polakierować. Takie pierdółki jeszcze i, i wkładam i auto jedzie do Maćka, bo od Maćka musiałem wziąć tego Forda. No ale dobra, wracając do Merca, tak myślę, co tu jeszcze mam takiego ważnego powiedzieć z przeróbek. No wiecie, tam została y, cała ściana została wyciapciana matą, bo tu powiem wam, temperatury będą. Te kolektory zostały owinięte bandażami, alternator zrobiony, rozrusznik zrobiony, bo to powiem wam, warto, warto takie rzeczy zrobić. Są duże koszta, a jednak silnik też nie jest nowy, ma swoje lata. I tutaj się okazało, że to były takie ostatnie dni tego, tych, tych, tych podzespołów alternatora rozrusznika. Na zamówienie została zrobiona osłona, wentylator kupiony. Słuchajcie, przewody całe idące od skrzyni automatu. Nie zwracajcie uwagi na to, bo to później pójdzie do, do ocynku, ale to już musiałem tak zrobić, bo to musi jechać już. Słuchajcie, przewody zastosowałem, możecie się zdziwić lub nie, ale praktycznie bez większego problemu spasowały z seka i to mi pomogło w montażu tych przewodów. To jest dwa sześć sto dziewięćdziesiąt, Ten jest ze sto dwadzieścia cztery z automatu. Kurde, już nie wiem z jakiego motoru. Musiałem go troszkę połączyć na środku, przedłużyć, bo minimalnie go brakowało, ale generalnie słuchajcie, to jest wszystko Mercedes. Nie ma tu jakiejś nie wiadomo jakiej rzeźby, więc yy, wszystko zostaje w rodzinie. No myślę, że ten samochód będzie robił naprawdę spore wrażenie. Słuchajcie, teraz wam go opuszczę. Nic tam nie leży pod autem. Zobaczcie, jak on fajnie yy, glebnie. Zaraz, moment. Zaraz włączę się. Słuchajcie, zrobimy to tak, na dwa strzały. Siad. Teraz położymy dupę. Teraz ja sobie na czy stół coś mi nie leży. Nie, jest zajebiście. Dobra, siadł całkowicie. Tam jeszcze schowuś został, ale to tam już sobie zrobię na polu. To auto, mówię, tam za dwa tygodnie pojedzie, to jeszcze ma trochę luzu, a muszę już Thunderbirdem wjeżdżać. Tu wjadą fotele Recaro, bo już są przygotowane, już są obszyte. Naklejki dojdą, spoilerek. Tak, felgi w ogóle customowe siedemnastki, także zwróćcie uwagę, jak ten samochód się prezentuje. Bo robi naprawdę dobrą robotę. Miałem bardzo dużo takiego już chwili załamania, bo jakbym miał to przeliczać na kasę, to w ogóle to chyba musiał, nie wiem, po miesiącu zrezygnować, ale to nie chodzi o to w tym, to też chodzi o to, żeby ten fan był i mieć taki samochód w C V. Także tak się prezentuje. Myślę, że w nagrodę upalę dobrze kapcia nim. <laughs> A Pawełek nie będzie miał na to wpływu. <laughs> Także nie, no, tak poważnie to myślę, że projekt wyjdzie. Oczywiście, słuchajcie, jak to odpali na bank, będzie coś stukać, dudnić, coś się urwie, bo to no nie ma szans. Jeżeli się to tak nie stanie, no to tym bardziej zajebiście, ale ja to biorę pod uwagę po prostu, że, że tak się to może stać, więc słuchajcie, dobra, nie przedłużając, yy, kończę ten filmik. Myślę, że za niedługo się zobaczymy przy Thunderbirdzie, to też jest kawał fury. Yy, będziecie mieli w ogóle porównanie, jaki ten samochód jest duży, jak widzicie, jak tu beczka stoi w tym garażu, a jak będzie stał Thunderbird. Także dobra, to słuchajcie, widzimy się yy, w następnym jakimś odcinku, bo mówię, ten miałby wyglądać całkowicie inaczej, ale no wyszedł jaki wyszedł i, i nic na to, tak, że tak powiem, nie poradzę. Także dobra, to na razie, hej.